Cześć wszystkim. Chciałbym Wam zaprezentować dzisiaj Opla Astrę z dwa tysiące dziewiętnastego roku w wersji silnikowej jeden cztery stu pięćdziesięciokonnej. Jego pierwsza rejestracja miała miejsce w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, a przebieg to niecałe sześć tysięcy kilometrów. Podejdźmy, wejdźmy sobie do środka. Odpalmy sobie samochód. Mamy tutaj bezkluczykowy dostęp do samochodu. Mamy tak samo w przyciski na klamkach, co też pokażę, jak pójdziemy dalej. Co mamy na wyposażeniu? Wszystkie szyby elektryczne, lusterka elektrycznie sterowane, klapa bagażnika jest elektryczna, możemy regulować, na jaką wysokość ma się otwierać. Czujnik zmierzchu, czujnik deszczu, sterowanie radiem z kierownicy, zestaw głośno mówiący, a po lewej stronie mamy tempomat, ogranicznik prędkości i radar antykolizyjny. Kolorowy wyświetlacz, możemy tutaj włączyć sobie też nawigację. I mamy też przygotowany system Android Auto, Apple CarPlay, więc możemy spokojnie nasze smartfony podłączyć. Klimatyzacja dwustrefowa automatyczna, asystent pasa ruchu, czujniki przednie i tylne. Skrzynia jest tu sześciobiegowa, a ręczny jest elektryczny. Dodatkowo mamy tutaj automatyczne lusterko wsteczne. Samoczynnie nam się ściemnia, jeżeli jest taka potrzeba. Fotele mamy pół, e, elektryczne, czyli góra, dół sobie sterujemy i możemy też wysuwać samą końcówkę, e, podparcia na nogi. Tutaj, jak, tak jak mówiłem, mamy przyciski, e, umożliwiające nam dostęp do samochodu bez konieczności wyciągania kluczyków. Szyby tylnie mamy wszystkie przyciemnione, a z tyłu oczywiście wejścia ISOFIX też są. Przejdźmy sobie dalej. Otwórzmy bagażnik. Tak jak mówiłem, bagażnik jest elektryczny. Duży, przestronny, jak to w kombi. I jednym przyciskiem zamykamy. Bardzo fajna opcja, nie musimy się w ogóle męczyć. Jak możemy już tutaj zauważyć, samochód z zewnątrz, tak jak i w środku, jest w stanie idealnym, nie jest poniszczony, nie ma żadnych ślad zużycia, ale to też możecie się przekonać na miejscu, jak to faktycznie jest. Dzięki bardzo za wspólne oglądanie i zapraszam do odwiedzin.